Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Wasz ukochany youtuber, tak, linuxowy youtuber. Tak, dobra, słuchajcie. Ten materiał to jest materiał, który obiecywałem już jakiś czas temu chyba, tak? Tak mi się coś wydaje. A jeżeli nie, to jeszcze lepiej. Mianowicie, słuchajcie, OpenBox. Wiecie, czym jest OpenBox? Otwartym pudełkiem teoretycznie, tak? A w naszym linuxowym świecie oznacza to menedżer okien, ale to nie jest kafelkowy, tak jak i3 na przykład. Nie, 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 nie. To jest normalny, można powiedzieć, menedżer okien X-Window, serwera X-Window, tak? Co się z tym wiąże? Tak. Krawaty wiąże, usuwa ciążę, tak? Gdzieś mi się ten tekst przypomniał, kurde, z jakiegoś filmu to było, mniejsza z tym. Będzie, że tutaj promuję nie wiadomo jakieś treści, kurde, opowieści dziwnej treści. Słuchajcie, dystrybucja Linuxowa, kolejna, bo mamy dzisiaj DistroWatcha. I nazywa się to, uwaga, Bunsenlabs. Łożeszku, co to jest? Słuchajcie, to jest coś, co kiedyś nazywało się, uwaga, starsi Linuxiarze, z całym szacunkiem do was oczywiście, na pewno będą o tym pamiętać. Dzień dobry, to świat Linuksa przyszedł się ociera właśnie o mikrofonik, tak? Cześć, Czesiu, dzień dobry panie Czesławie. Słuchajcie, Crunhbang. Kojarzycie? Orzeszku! No, Crunhbang nie istnieje już ładnych parę lat. Został już dawno temu zamknięty projekcik. A zamiast tego powstał jeden z odłamów, tak? Czyli Bunsenlabs. Jest to dystrybucja oparta o Debiana, o Debiana stabilnego, Debiana 10 wersji Buster. Bunsenlabs jest oparty o, znaczy ma pulpit, można powiedzieć, oparty o OpenBoxa właśnie, bardzo fajnie skonfigurowany, można powiedzieć, że jest to dość lekkie. Świetny system na słabe komputery, ale dlaczego ja go de facto, można powiedzieć, nie za bardzo polecam w moich lekkościach, że tak powiem, linuxowych, tak? To jest system, który nie jest przeznaczony dla osób świeżych całkowicie. Po pierwsze jest to Debian 10, co już samo w sobie wiadomo, co oznacza mniej więcej, tak? Poza starszymi rzeczami, że tak powiem. Oznacza to także, że mogą być problemy z niektórymi sterownikami. Tutaj w Bunsenie są one dodane. Jest dodany firmware, jest dodane parę innych rzeczy, więc w miarę jest ok. Ale weźcie jeszcze pod uwagę jedną sprawę, mianowicie, że OpenBox również nie jest dla każdej osoby odpowiedni. To nie jest desktop, to jest tylko menedżer okien, tak? Tam większość rzeczy trzeba sobie poustawiać w plikach konfiguracyjnych, ewentualnie w bardzo prostych, można powiedzieć, takich narządkach, bym powiedział, tak?
Teraz tak, jeżeli chodzi o architekturę, oczywiście wiadomo, że jest x86, znaczy i386, tak, czyli procesory 32-bitowe, jest bodajże obsługa ARMA, jest AMD 64 również, więc tutaj mamy dużo do, można powiedzieć, do popisu, tak. System teoretycznie powinien działać bez problemu na 512 MB RAMu. Ja to cudo odpaliłem na bodajże 2 GB RAMu, maszyna wirtualna i dwa rdzenie do kompletu, tak? Więc to też nie jest szczyt nie wiadomo czego i chodzi bardzo fajnie. Powiem, że siedziałem sobie troszkę na tym. Jest jak najbardziej ok. Po prostu bardzo fajnie skonfigurowany Debian 10 Buster z OpenBoxem. Jakby komuś się nie chciało grzebać, to tutaj już ma normalnie, można powiedzieć, większy wstępniak do tego wszystkiego. Polecam sobie tutaj poczytać, tak? O repozytoriach, faku, fora i tym podobne rzeczy. Oni mają też własne repozytoria, w tym przypadku Lit, bo tak się nazywa ta wersja Lit, tak? Jak widać, są tutaj wersje jeszcze oparte między innymi na starym Debianie. Tutaj są oparte backporty również, innego rodzaju rzeczy. Dobra, nie będziemy wam tutaj zanudzać, przejdźmy sobie do naszego Bunsena. Wygląda to w ten sposób, tak? Po pierwsze, co się rzuca w oczy? Bardzo ładna taka stylizowana kolorystyka, trochę szara, ja wiem, szarością to ja nie za bardzo, ale tutaj to ładnie pasuje. Jak widzicie, mamy tutaj dodany pasek Tint 2 to się nazywa, jest menu skonfigurowane, tutaj ono sobie działa, jest tutaj ikonki. Tutaj macie ikonki bardzo fajnie również podane, no w tej chwili jest 400 MB RAMu zajęte. Prawdopodobnie to jest kwestia cache'u. Swapa tutaj nie ma, używanie dysku 3,3 GB, jak widzicie jest ok, zużycie proca jest praktycznie zerowe. Tutaj macie też skróty klawiszowe, one się bardzo tutaj mogą przydać, po prostu to ułatwia pracę. Jeżeli chodzi o tutaj podstawowe rzeczy, tak, ten panelik, obsługa schowka, obsługa sieci to jest Network Manager akurat. Jak widzicie, działa tutaj sieć Wi-Fi. Sieć Wi-Fi jest PPRiFi na tym oparta, to jest oczywiście TP-Link, to jest chyba Atheros, jak dobrze pamiętam, czy ten drugi, zaraz sobie sprawdzimy. Chodzi. On w Debianie wymaga sterowników zamkniętych. Jak chodzi, to znaczy, że sterowniki zamknięte są tutaj w systemie doinstalowane, tak? Standardowo taki kalendarzyk, bla bla bla, proste rzeczy. Menu jest również skonfigurowane pod prawym przyciskiem myszki, jak najbardziej, tak to się prezentuje. Trochę ascetycznie, ale to ma być lekko, tak? To nie ma być dowalone fajerwerkami jak GNOME czy Plasma. Ma być leciuteńko, w miarę użyteczne, jeżeli ktoś jest bardziej zaawansowany, może sam to sobie przekonfigurować dokładnie.
Naprawdę rzeczy tutaj jest bardzo, bardzo, że tak powiem, dużo. Coś nam się tutaj odpaliło. Dobra, jedziemy z przeglądem, tak? Mamy tutaj wyszukiwanie. To też jest, można powiedzieć, nowość dodana przez deweloperów tego, bo normalnie takich rzeczy tutaj w OpenBoxie nie ma. Terminal, przeglądarka, menedżer plików, prosty edytor tekstu, wszystko macie tu pod ręką. Ja zaczynam w takiej dystrybucji przeważnie od przejrzenia się rzeczy z konsoli, tak? Staram się wam to powiększyć, bardzo ładnie powiększanie działa. Popatrzmy, co tutaj mamy, tak? 460 mega, no to sporo, ale weźcie pod uwagę, że tu jest też dowalona część GTK, że tu jest część XFCE zastosowana, buforowane cache jest 270 mega. Więc ja myślę przynajmniej, że spokojnie, jeżeli będziecie mieli nawet 512 MB RAMu, on sobie to odpowiednio zmniejszy i będzie to bez problemu pracowało. Zresztą twórcy mówią, że chodzi tu nawet na 256 MB RAMu. Tym GUI, co jest tutaj, tak? Okej, jedziemy dalej. Z rzeczy, które ja już o tym wiem, a wy niestety sobie teraz zobaczycie, to jest coś takiego. 4.19 kernel. No bo niestety Debian 10 jest o to oparty. Tutaj wiadomo, że to jądro można sobie zaktualizować. Ale na starcie, jeżeli chcecie postawić to na jakimś nowym sprzęcie, to możecie mieć wtopę i to niestety bardzo, bardzo dużą, tak? Jeżeli wam się uda upgrade'ować jądro do serii 5, bajka, tak? Jeżeli będą problemy od początku, no to niestety będziemy mieli tego typu rozkminki. Zajętość dyskowa, tam już nam pokazywało, 3,3 GB sobie to zajmuje. Jest, myślę, jak najbardziej tutaj w porządeczku, tak? Teraz tak, jeżeli chodzi o to nasze menu, które to zaczęliśmy przeglądać. Tak jak mówiłem, jest ascetycznie trochę, ale jest to po prostu szybkie i można powiedzieć po chwili przyzwyczajenia wygodne. Co mnie zdziwiło mocno, przeglądarka. Firefoxa, do takiego lekkiego dowalić Firefoxa, panowie, no przecież jest Slimjet, jest Midori, jest ten powiedzmy Brave Browser, czy jest ten Cute Browser nawet, tak? Natomiast brać taką kobyłę do czegoś takiego, no to moim zdaniem jest nieporozumienie. Firefox jest ciężką przeglądarką, bo jest, nie zaprzeczajcie, bo jest, tak? I myślę, że Midori by zajmowała połowę z tego i dużo lepiej po prostu działała, to samo Slimjet na przykład, tak? Ale powiedzmy, że okej, no tak postanowiono, tak to po prostu tutaj wygląda. Menedżer plików to jest chyba oparte jak najbardziej na XFCE, tak? Na GTK.
To widać oczywiście po moich problemach tutaj. Ja używam kota cały czas, to mówię od razu, tak? Więc jak widzicie, coraz lepiej mi z tym kotem idzie. Już chyba ponad tydzień normalnie chyba do myszki bym już nie wrócił. Przynajmniej staram się nie wracać. Dobra, popatrzmy sobie tutaj. Co tu mamy? Thunar. Jasne, że tak. To mamy Thunarek zainstalowany. Można by się pokusić o na przykład PCMan FM, który jest jeszcze lżejszy, tak? Ale to wtedy już by było no naprawdę, jeżeli chodzi o wygodę, bardzo, bardzo de facto ciężką. Media Player, to brzmi jak Windowsowe coś, a jest tutaj VLC. Też jest trochę ciężko. Dziwi mnie taki dobór, szczerze mówiąc, oprogramowania, bo teoretycznie miał to być OpenBox, ma być niby lekkie, tak? A tutaj po prostu co program, to jeszcze ciężej. Ale zobaczmy sobie tak, BLC Lead Editor. Tutaj macie programy stworzone przez deweloperów, to są de facto skrypty pisane po prostu przez nich. To jest nano, inaczej nazwane po prostu można powiedzieć nano. Programów tutaj jest naprawdę sporo, ja ich wszystkich nie będę omawiał, bo by też zajęło bardzo, bardzo długo. Zmienienie nazw, takie rzeczy. Jest Compton, tak jak mówiłem, jest tutaj zainstalowany również ten Conky. Kalkulator, LibreOffice. No LibreOffice niestety jest w wersji bardzo starej. No to dla niektórych osób może być minusem sporym. Do tego trzeba samemu sobie doinstalować po prostu language packi, tak? Czyli po prostu dodatki językowe, bo standardowo tutaj nie ma. Teoretycznie system jest spolszczony, no ale jak widać nie do końca. 6.1 wersja, no jak wyszła niedawno siódemka, więc no ale za to macie system, który jest przetestowany, gdzie to pakiety są starsze, ale sprawne i na pewno bez bugów, których wiadomo, że bugi są raczej w naszych programach w dużych ilościach będą się pojawiać. Mała przerwa techniczna, już wracamy do tematu. Co my tu jeszcze mamy? Dużo programów. Macie tutaj ładnie posortowane. Z graficzek nie ma nic, z tego co, tak jak już mówiłem, VLC, XFBurn, takie podstawowe rzeczy. Oczywiście jest czytnik poczty, jest transmission do torrentów, HexChat do IRCA, Firefox ESR, czyli wersja rozszerzona z tego co pamiętam, Extended Support Release, czyli wersja starsza, ale z długim wsparciem, jeżeli dobrze po prostu pamiętam ten temat. Teraz tak, jeżeli chodzi o zmianę wyglądu tego rodzaju rzeczy. Arandr na przykład to jest do zmiany tutaj rozdzielczości. Widzicie, że jest to trochę spartańskie, ale tak po prostu to wygląda. Tutaj, tak jak mówiłem, nie ma normalnego pulpitu, normalnych ikonek, normalnych programów. Wszystko teoretycznie ma być zastosowane lekkie, bo to jest tylko i wyłącznie nakładka na serwer Xorga, nic de facto więcej, tak? Przejdźmy sobie tutaj, zobaczcie, jest dużo, dużo programów wziętych z XFCE, to jest pierwsza sprawa, tak? Druga rzecz, programy, które ułatwiają życie programistom, sysopom, sysadminom, tego rodzaju rzeczom. Można sobie tutaj ładnie wszystko poinstalować. Jak to się nazywało? TNG Server, View Server, nie pamiętam dokładnie, ale coś takiego. VNC Server tutaj można sobie po prostu postawić. Przyszedł kocur, tak, dzień dobry, tutaj mamy, tak. Świat Linuksa pozdrawia. Cześć, Czesiek. No, Czesiu, dobra, poszedł na górę. Teraz tak, bo wyleciałem z rytmu. Dostępność, tak, tutaj sobie możemy przelecieć wszystkie nasze podstawowe rzeczy. Dostęp do katalogów mamy tutaj, tak, abyśmy chcieli mieć od razu pod ręką, do bash, RC i tego rodzaju fajne rzeczy. Ustawienia, widzicie, ustawień tutaj jest sporo. Bunsenlabs, tu możemy sobie edytować, co nam startuje, co startuje w czasie uruchamiania środowiska graficznego, konfiguracja OpenBoxa, restart tego OpenBoxa, gdyby coś się działo. JG menu to jest właśnie to menu, które Wam teraz pokazuję. Można je sobie tutaj skonfigurować. Oczywiście konfiguracja również skrótów klawiszowych. Kompozytor, czyli to jest bodajże Compton zastosowany, ikonki, tint, czyli ten dolny pasek, tak? Wygląd, zobaczmy sobie na wygląd. Oczywiście to nie musi być takie szare, niesamowite. Można sobie to zrobić na przykład w ten sposób, tak, albo, o, to było ładne. Fever, fever, beam. Beam do HDPI, jak ktoś ma wysokiej rozdzielczości ekran, tak? 4K czy coś tam na przykład. I tego rodzaju, powiedzmy sobie, tutaj wyglądy proste są, tak? Więc to naprawdę można sobie tutaj temat dostosować. Myślę, że można sobie także tutaj ewentualnie dociągnąć sieci, że tak powiem, jakieś inne wyglądy, tak? Przyzwyczajenie. Zamiast sobie kliknąć, kurde, prawym na pulpicie, to ja się parętam tam. Teraz tak, GTK Restart, mamy tutaj konfigurację tapetki. Tapetki nie ma dużo, ale są ładne. Popatrzcie się. Dajemy sobie tak, dajemy zastosuj, proszę bardzo. De facto do każdego temy, prawie każdego temy mamy tutaj jakąś tapetkę taką zrobioną. Całkiem przyjemnie, naprawdę prezentuje się to w porządku. Mi to trochę przypomina logo Nvidia, nie wiem dlaczego, chyba takie zboczenie mi się już zrobiło. W każdym razie jest, myślę, tutaj ok.
Co mamy tutaj? Jest display, menu, czyli takie wyszukiwanie, można powiedzieć, zarządzanie. Tutaj mamy power management, czyli zarządzanie różnego rodzaju energooszczędnością, bym powiedział w ten sposób, tak? Ustawienia systemowe są w ten sposób, drukarki, obsługa, podobno Task Manager jako HTOP tutaj jest. Pakiety się instaluje albo poprzez konsolę, czyli poprzez apta na przykład, tak? Ewentualnie mamy tutaj Synaptika, nie ma najmniejszych problemów, no bo tak jak mówiłem, to jest po prostu Debian, fajnie skonfigurowany, ale dobry, stary nasz po prostu Debian. Dziesiąteczko display, czyli możemy sobie tutaj różnego rodzaju pozmienić, popatrzcie sobie. Skróty klawiaturowe do menu, możemy sobie uruchamiać, nie trzeba grzebać po menu, tylko od razu możemy sobie tutaj temat, że tak powiem, przelecieć w ten sposób. No i tak się nam prezentuje ten temat tutaj. Myślę, że jest całkiem w porządku. No nowe osoby, nie wiem, jeżeli chcecie się pouczyć Debiana załóżmy i lubicie jeszcze prostotę OpenBoxa, albo chcecie się przekonać, czym jest OpenBox, to tak, zdecydowanie tak. Tylko tak jak mówię, najpierw trzeba się po prostu doczytać troszeczkę o samym Debianie, tak? O jego filozofii, o tym, że tu trzeba wiedzieć o tym, że trzeba czasami zainstalować ręcznie oprogramowanie, na przykład do tego typu sprzętu, tak, że to, że akurat chodzi, to jest dobrze, tak? Nie wiem, jak tu się Nvidia na przykład spisuje. Nie wiem, nie próbowałem, ale prawdopodobnie są tutaj dodane te repozytoria i jest ok, więc nie musicie się martwić, że będzie tutaj mała ilość programów dostępna, no bo tak jak mówię, Debian, naprawdę on tutaj ma programów chyba najwięcej ze wszystkich Linuxowych dystrybucji. Tak to się prezentuje na dzień dzisiejszy. No myślę, że jest ok. Jak najbardziej zobaczmy sobie jeszcze ten Power Management z XFCE wzięte wszystko. To jest chyba XFCE, no bo GTK, XFCE, więc jest po prostu w porządeczku. Fajna dystrybucja, mało zajmuje. De facto można by się zastanawiać, jak tam pracuje się powiedzmy na sprzęcie z 512 MB RAMu, tak? To by była de facto konkurencja dla Puppy Linux, choć Puppy Linux znowu jest mocno ograniczony, jeżeli chodzi o oprogramowanie, tak? Mimo wszystko. Natomiast tutaj macie dostęp do po prostu pełnego Debiana, ale kosztem pewnej, powiedzmy, funkcjonalności tego, że musicie sobie doczytać, zobaczyć i tak dalej. Ale postawicie i to będzie po prostu sobie działać. Na pewno nie wymagajcie, że będzie tutaj nie wiadomo jakie nowości, super wspaniałe i tak dalej. No nie, to jest Debian, po prostu. To jest nasz dziadek Debian, dobry, stabilny system na przykład na serwery. <laughs> Przepraszam, musiałem. Dobra, słuchajcie, nie będę wam przedłużał, pierdzielił nie wiadomo co jeszcze. Mam nadzieję, że ten przeglądzik wam się podobał. Może parę osób sobie spróbuje ten temacik. Będzie zainteresowanych, bo dystrybucji opartych na OpenBoxie jest de facto mało, tak? Jest tam Manjaro z ich Maboxem na przykład, tak? Znaczy Mabox, przepraszam, oparty na Manjaro, nie odwrotnie, on jest OpenBoxem, tak?
Mabox z OpenBoxem, <laughs> chyba tak, przepraszam. De facto jest tylko parę takich dystrybucji fajnie, można powiedzieć, zrobionych i działających naprawdę, że to powiem, sympatycznie po prostu, tak? I tyle, i tyle. Jak ktoś chce, można się z tym tematem po prostu spokojnie zapoznać. W maszynie wirtualnej, jak widać, to działa, więc nie powinno być większych tutaj problemików. Tylko tak jak mówię, czytać pliki konfiguracyjne, poczytać sobie trochę na stronie, ich forum. Forum jest tylko w języku angielskim, ale wiadomo, że albo to jest na angielski, albo sobie może przetłumaczyć Chromem na przykład, tak? Nie będzie większego problemu. Poczytać tutaj man, tak? Oczywiście. RTFM <laughs> do kompletu. I tyle. Dobra, słuchajcie, zapraszam na następny filmik, który się powinien pojawić wkrótce, że tak powiem. I co? I trzymajcie się cieplutko, po prostu. Mam nadzieję, że się podobało. Łapa do góry, cała sala się buja, tak? No, jak coś, to zapraszam jeszcze oczywiście pod filmik, do stronki naszego czytaj więcej, będzie tam tą informację oczywiście skąd to ściągnąć.
Link w read Facebooka pięknego, kochanego. I tyle. Dobra, koniec przynudzania.
Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Świat Linuksa, cześć!